No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku kolejna część zmagań z rozmrażaniem samochodów elektrycznych ogólnie z zimą, także będziemy robić taki cykl, tak jak zresztą mówiłem. Dzisiaj kontynuujemy temat związany z trójką. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku trójka nas trochę zawiodła, może nie tyle co zawiodła, ale zaskoczyła. Więc dzisiaj przeprowadzam inny test. Dodatkowo jeszcze w międzyczasie pojawiła się aktualizacja, którą zainstalowaliśmy. Czyli teraz samochód mamy, jakbyś mogła pokazać. Teraz mamy minus 2 stopnie na zewnątrz, wewnątrz mamy 2 stopnie. Samochód był całą noc podłączony do ładowania. I dzisiaj rano, tak jak w poprzednim odcinku Xa, uruchomimy go na 20 minut, żeby się podgrzewał i zobaczymy, co stanie się z rekuperacją. Także niniejszym komisyjnie włączam, podwyższam do 19, tak jak to było ostatnio. Samochód zadziałał, systemy ruszyły, czekamy 20-15 minut i jedziemy do EV Repair, zobaczymy, co będzie się działo. Dobrze, minęło już 20, a dokładnie 21 minut. Także przystępuję przede wszystkim do sprawdzenia tego, jak samochód się otwiera. Zakładam, że będzie dobrze, ale mimo wszystko warto sprawdzić. Przednie drzwi super, tylne drzwi super, bez oporów, wszystko płynnie. Nasz ulubiony bagażnik. O dziwo, super. No, w zasadzie to nie. Nie. Wracaj. Dobra, musimy to jeszcze raz otworzyć, bo przy okazji odłączymy samochód od ładowania. Ja teraz jadę do EV Repair. Po drodze zobaczymy, co się dzieje, czyli nagram Wam to, co widzę na panelu. Podzielę się z Wami swoimi wnioskami i będziemy dalej testować te samochody. Może uda się też przetestować Tesla Model S i Tesla Model Y, a na razie cały czas jeszcze wałkujemy Tesla Model 3, także jadę do EV Repair. Jestem w samochodzie po wstępnym podgrzaniu, tak jak widzieliście, 20-minutowym. Niestety rekuperacja w 100% nie wróciła, także zobaczymy, co będzie się działo jeszcze podczas jazdy. Jeżeli ta sytuacja się zmieni jakoś nagle lub mocno na korzyść odzyskiwania rekuperacji, to dam Wam znać. Samochód jest nagrzany, jak widzieliście, wszystko się otwiera płynnie. Patrycja zauważyła, że jedna tylna prawa klamka jest przymarznięta, czy tam lekko zamarznięta. Natomiast wszystko się otworzyło dosyć płynnie. A, dodatkowo jeszcze chciałem dodać, że przez te 20 minut ja oczywiście obserwowałem, jak samochód zachowuje się w aplikacji. W aplikacji można też samochód przygotować do odjazdu, gdzie tam jest wyraźnie napisane, że samochód się przygotowywuje, znaczy podgrzewa kabinę i podgrzewa akumulator, czyli baterię główną. Dobrze, więc dojechałem na nasz drugi parking. Pierwszy jest oczywiście zajęty.
Przybyło może z dwie kropeczki, jeżeli chodzi o rekuperację, także szału nie ma. No cóż mogę powiedzieć, jestem podwójnie zaskoczony. Myślałem, że aktualizacja i to wszystko spowoduje, że samochód będzie odzyska całą rekuperację. Niestety nie odzyskał. Prawdopodobnie muszę chyba zajrzeć do książek i pogadać z jakimiś badaczami pisma, żeby dowiedzieć się, o co chodzi, dlaczego trójka tak długo odzyskuje tą rekuperację, szczególnie w porównaniu do Xa, który jakąś tam super nowoczesną maszyną nie jest, a trójka jednak jest dużo, dużo nowocześniejszym rozwiązaniem. Zapomniałem też dodać, że oczywiście jak wchodziłem do samochodu, to było, mówię zaraz po podgrzaniu, było ciepło, siedzenia były podgrzane, oczywiście kierownica była chłodna, ale nie była zimna, no bo samochód wewnątrz już dosyć długo był ciepły. Także bardzo przyjemnie się wsiada do samochodu. Oczywiście i tak samochód odzyskał dużo więcej rekuperacji, no bo normalnie to ona byłaby gdzieś tutaj, czyli powiedzmy w połowie tej kreski, czyli tej rekuperacji byłoby bardzo mało. I będziemy też ten test kontynuować w momencie, kiedy temperatury spadną jeszcze niżej, czyli na pewno będziemy robić to, co nam sugerujecie na filmie. Zróbcie to, jak będzie minus 15, zróbcie to, jak będzie minus 25. Jak tylko będą takie temperatury, a nawet niech będzie i minus 10, zrobimy ten test jeszcze raz, dokładnie na tych samych samochodach, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Też od razu jakby odpowiem na niektóre z tych komentarzy pod naszymi filmami, czyli rozruch samochodu elektrycznego, a więc samochód elektryczny nie potrzebuje rozruchu. Dlatego też między innymi żadne silniki spalinowe, nic nie jest włączane tutaj. Samochód może się zupełnie legalnie podgrzewać na parkingu, co oczywiście w sytuacji samochodu spalinowego jest absolutnie niedozwolone, jak dobrze o tym wiecie. Dobrze, mamy Tesla Model 3, stała, o tu przy okazji jeden z naszych tematów związanych z relacjami. Tesla, która stała parę dni na mrozie, nie podłączona do ładowania, także zaraz będę odpalał w niej ogrzewanie. Sam muszę wspomagać się kawą, żeby było mi w miarę ciepło. Także zaraz włączam. Przy okazji tym razem skorzystałem z porady jednego z naszych widzów i uruchomiłem funkcję odszraniania, co spowodowało, że samochód natychmiast zaczął podgrzewać baterię. Także zobaczymy. Teraz dajemy mu pół godziny, samochód w ogóle nie jest podłączony do ładowania, a jutro przeprowadzimy jeszcze test półgodzinowy z samochodem podłączonym do ładowania. Także będziemy mieli pełne, mam nadzieję, porównanie. Tesla stała, no dokładnie teraz już prawie, ja to wam od razu pokażę, prawie 30 minut, mamy 29 minut ciągłego podgrzewania, tryb kempingowy, żeby utrzymać to. No i teraz sprawdzamy. Zaczynamy od czego? Oczywiście od otwierania przednich i tylnych drzwi. Lusterka też obydwa się otworzyły, drzwi bez problemu przednie, drzwi tylne bez problemu. Przypominam, że samochód stał prawie 3 dni na mrozie. Teraz tylna klapa. Abstrahując od lekkiego bałaganu, wszystko otwiera się bardzo płynnie. Jeszcze sprawdzimy tylne, prawe drzwi, bo one są najmniej używane. Musimy pozwolić tylko przejechać spaliniakowi, który pewnie nie mógł się podgrzewać, bo nie może legalnie podgrzewać się na włączonym silniku.
Klamka stawiała lekki opór, ale poza tym wszystko w porządku. Także możemy powiedzieć, że jest ok. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda sprawa z rekuperacją. Zobaczcie. Samochód niepodłączony, praktycznie nie mamy odzyskanej absolutnie żadnej rekuperacji. Dobrze, teraz sprawdzimy jeszcze przy okazji, ile czasu nam zajmie, bo jedziemy do miasta, także zobaczymy, ile czasu nam zajmie odzyskanie tej rekuperacji, jeżeli w ogóle się uda. Będziemy jechać około 30 minut, także jest szansa, że może jednak. Po powyżej 42 minutach tak wygląda obraz naszej rekuperacji, także wciąż jesteśmy, nie udało nam się odzyskać rekuperacji. Zobaczymy, co wyjdzie jeszcze jutro. Także przypominam, samochód będzie podłączony, powtórzymy 30 minut i zobaczymy, czy będzie lepiej. Na tą chwilę no, muszę powiedzieć, że Tesla Model 3 dosyć długo odzyskuje i to przypominamy, że to już jest wersja z pompą ciepła. I wciąż dosyć długo odzyskujemy tą naszą ulubioną rekuperację. Dzisiaj kolejny dzień rozmrażania Tesli, czyli tego naszego testu długo, nazwijmy to długodystansowego. Aura nam bardzo mocno sprzyja, bo jak widzicie spadł śnieg, także super, dodatkowy jakby plus. Dodatkowo mamy tam samochód spalinowy, który będziemy też w pewnym kontekście porównywać do Tesli. Natomiast co ja robię w tej chwili? W tej chwili mam samochód podłączony do ładowania, naładowany na 90%. No i robię to, co robiłem ostatnio, czyli jest 10:01, włączam klimatyzację, podnoszę do 19 stopni, przepraszam. Samochód zaczyna się podgrzewać. Włączę też przy okazji odszranianie, zgodnie z tym, co mówił tutaj jeden z naszych widzów, żeby przy okazji od razu się podgrzewała bateria. Proszę, widać, że od razu bateria się też podgrzewa. Co dalej? Jak samochód teraz będzie się podgrzewał odśnieżał, odszraniał przez pół godziny, po czym, wiedząc, że samochodu spalinowego nie mogę w ten sposób włączyć sobie podgrzać, wyjdę za pół godziny i ja będę odśnieżał to, co jeszcze zostanie na Tesla Model 3. Patrycja będzie odśnieżać samochód spalinowy i zobaczymy, kto pierwszy skończy. Minęło dokładnie 30 minut, żeby Wam udowodnić, proszę bardzo, 10:31. Wyłączam wszystkie procesy i startujemy. Pokaż, Patrycja, swoje narzędzie bojowe. Także mamy, Patrycja będzie odśnieżała teraz samochód spalinowy. Przy okazji przypominam, że to jest Opel Combo wyposażony w silnik 1.5 DCI. Jak ktoś wie lepiej, to niech mnie poprawi, czy DTCI, nieważne. Klasyczna konstrukcja. Silnik w zasadzie w tej chwili nie ma znaczenia, także Patrycja będzie odśnieżała samochód, próbowała się do niego dostać. Ja zaczynam odśnieżanie trójki, która praktycznie sama się odśnieżyła. Dobrze, jak widzicie, Tesla już jest odśnieżona. Patrycja dalej się męczy, zaraz jej pomogę, tylko muszę sprawdzić dla Was tą rekuperację jeszcze. Więc odkładam na razie narzędzie zbrodni. Drzwi się otwierają oczywiście ultra płynnie. 30 minut też nie pomogło. Także rekuperacja nieodzyskana. Tutaj uznajemy po prostu, że Tesla Model 3 nie jest najlepsza, jeżeli chodzi o odzyskiwanie rekuperacji w kontekście podgrzewania samochodu. A teraz idę pomóc Patrycji, żeby się nie męczyła. Ach, biorę swoje narzędzie i lecę.
Ciężko powiedzieć, żeby test był w 100% obiektywny, bo ten samochód jest wyższy, a Patrycja pewnie nie sięgnęłaby dachu, prawda?
Stołeczkiem może.
No dobrze, ale próbowałaś otwierać drzwi? Tak zupełnie przy okazji?
A no jeszcze nie.
To spróbuj. O, lusterka się otworzyły się, to dobry plus.
Lusterka się otworzyła.
Wszystko pięknie. No w środku nie jest tak ciepło jak w Tesla Model 3, ale
I pewnie tak szybko się nie nagrzeje.
pewnie nie. Nawet nie ma co go włączać. No dobrze, jaki jest werdykt, Patrycja?
No wiadomo jaki, nie?
No jaki?
Elektryki górą.
Elektryki górą. Tak, w tym wypadku tak, ale to też ze względu na przepisy. Dobrze, jeszcze małe uzupełnienie testu, takie zupełnie przy okazji. Jadę z Mikołajem, jedziemy w miasto. Także przy okazji zobaczymy, jak szybko nagrzewa się spaliniak. Teraz zrobimy to zgodnie z przepisami, czyli sprawdzimy po prostu po włączeniu silnika i w czasie jazdy, jak szybko samochód się nagrzewa, bo tak naprawdę tylko tak możemy to zrobić. Także teraz będę mierzył, niestety nie do końca poprawnie, czyli tutaj na elementach. Ile mamy stopni w tej chwili? 4,1 stopnia Celsjusza. Na zewnątrz już temperatura jest dodatnia, bo widać, że śnieg powoli topnieje. Ja jadę się przejechać i zobaczymy, na ile samochód się nagrzeje. No dobrze, więc włączamy samochód. Ogrzewanie na 24 stopnie. Mikołaj, jak jest?
Zimno.
Zimno. Dobrze, za chwilę będziemy wiedzieć, czy nadal będzie zimno. Więc przejechaliśmy około 10, no nie, nawet więcej, chyba około 15 minut samochodem. Wyczuwalnie jest cieplej, prawda, Mikołaj?
Tak, jest cieplej.
Jest cieplej we wnętrzu samochodu, a ja tu jeszcze dokonam pomiaru tego, o ile się podgrzewa tapicerka tak naprawdę, o ile stopni. Już muszę włączyć termometr. To jest termometr taki oczywiście dla dzieci, do mierzenia temperatury, ale on też potrafi mierzyć temperaturę pomieszczeń. Powierzchni może tak. Dobrze, ja ten pomiar robiłem wcześniej dla sprawdzenia, także to się potwierdziło. 10,2 stopnia Celsjusza. Wiadomo, że wnętrze się nie, czy w sensie te plastiki wewnętrzne nie nagrzewają się tak szybko jak powietrze we wnętrzu, także we wnętrzu jest wyczuwalnie cieplej. Natomiast temperatura samego silnika, ona tutaj na tym termometrze, ona nie wzrosła nawet o 1 stopień, także silnik jeszcze nie nagrzał się nawet do 50 stopni, więc ten proces dosyć długo przebiega. No i to jest tak naprawdę tylko orientacyjnie, szczególnie dla tych, którzy piszą te komentarze takie mocno negatywnie nacechowane, czy tam nastawione do samochodów elektrycznych. Pamiętajcie, że samochody spalinowe też mają swoje słabości, a w szczególności jest to Obcowanie z samochodem spalinowym w taką pogodę, jak jest teraz, a im zimniej, tym gorzej, będzie gorsze po prostu ze względu na przepisy. Bo to już nie chodzi o to, że ten samochód jest gorszy czy lepszy, bo tak jak mówiłem tam podczas odśnieżania z Patrycją, są takie samochody, które miały opcję podgrzewania zdalnego i włączania silnika przed wejściem do samochodu, ale teraz jest to po prostu niezgodne z przepisami. Ja dodatkowo przypominam, że samochód musi być odśnieżony, żeby mógł się włączyć do ruchu. Nadszedł czas wniosków. No i tak naprawdę parę wniosków mamy dosyć oczywistych. Oprócz pewnego rozczarowania w kontekście Tesli Model 3 i jej zachowania, no to pierwszy podstawowy wniosek jest taki, że tak, wydaje mi się, że samochód należy trzymać podłączony, jeżeli mamy taką możliwość, w takich warunkach właśnie pogodowych. Druga rzecz jest taka, że raczej nie ma potrzeby tego samochodu podgrzewać dłużej niż 10-15 minut, bo i tak nieznacznie to wpłynie na odzyskaną rekuperację czy na podgrzanie baterii. Natomiast samochód i tak będzie już wystarczająco podgrzany po 10 czy 15 minutach, więc większy wydatek energetyczny nie ma sensu. Mówię też oczywiście o takich rzeczach jak to, czy drzwi będą się otwierać. Myślę, że 10-15 minut przy nawet takich większych mrozach da sobie radę. Podkreślam, będziemy to jeszcze testować, jeżeli jakieś większe mrozy się pojawią. Dodatkowo kolejny wniosek, jeżeli już jeździłeś samochodem elektrycznym, nie przesiądziesz się do samochodu spalinowego, bo spadek komfortu Twojego użytkowania samochodu jest gigantyczny. Pozostaje mi tylko powiedzieć, że dziękuję Wam za oglądanie, subskrybowanie, zalajkowanie i serdecznie zapraszam do wspierania naszego kanału i do dalszego oglądania. Trzymajcie się, hej!